Tu macie graficzkę, na której możecie zobaczyć, co dokładnie będzie potrzebne na konkretny poziom każdej ze stacji. Możecie zatrzymać film i zrobić sobie screena, a ja dam wam wskazówki, jak znaleźć niektóre z tych składników, zwłaszcza te, których nie możemy wytwarzać. Do stacji rusznikarskiej potrzebne będą zardzewiałe narzędzia. Te znajdziecie na obszarach przemysłowych, najczęściej w tych szarych, kwadratowych skrzyniach. Błędnie przetłumaczony zardzewiały sprzęt, czyli zębatki, najłatwiej znaleźć w podobnych skrzyniach do tych narzędziowych albo wyważając pokrywy w autobusach. Wszystkie składniki do stacji medycznej znajdziecie oczywiście w ośrodkach medycznych. Skanerów powinno być pod dostatkiem, ale jeżeli zwątpiliście w istnienie zardzewiałych apteczek, niepotrzebnie. Są! Tylko pojawiają się bardzo rzadko. Najlepsze miejsce, które sam odwiedziłem kilka razy, to szpital na zagrzebanym mieście. Ma 3 piętra pełne pojemników, w których apteczka może się pojawić, oraz składzik, gdzie możemy taką znaleźć na łóżku pacjenta. Paliwo syntetyczne do stacji materiałów wybuchowych bardzo łatwo znaleźć we wrakach tych śmiesznych pojazdów, które są dosłownie na każdej mapie. Szukajcie tylko tych z zamkniętymi klapami. Do stacji przedmiotów użytkowych będziemy potrzebowali uszkodzonych radiatorów oraz spalonych płyt głównych. Obie te rzeczy znajdziemy w serwerowniach, a te z kolei są zazwyczaj na terenach technologicznych. Szukacie wysokich żółtych albo szarych szaf. Bardzo łatwym miejscem do farmienia są małe budynki na tamie, w których zawsze znajduje się kilka takich. Silniki do rafinerii, podobnie do zębatek, znajdziecie na terenach przemysłowych oraz w autobusach i samochodach.